Może mieć charakter terrorystyczny. Czy masz jakieś bliższe informacje i czy mamy się tam udać celem zabezpieczenia miejsca prowadzonych działań przez policję?
Kamienna Góra dziewięć dziewięć Oskar. Słuchaj, udaj się na rozpoznanie, jeżeli będziesz na miejscu, daj znać na stanowisko kierowania, czy będą potrzebne siły i środki. Wtedy zadysponujemy odpowiednie siły i środki.
Zrozumiałem, robię przegrupowanie zastępów i udajemy się na miejsce potencjalnego zdarzenia. Jak mnie zrozumiałeś?
Zrozumiałem prawidłowo i proszę zachować szczególną ostrożność.
Oczywiście będziemy postępować zgodnie z zasadami B H P.
Na terenie Lubawki dzisiaj trwają ćwiczenia powiatowych służb inspekcji i straży pod kryptonimem Koordynator dwa tysiące dwanaście. Celem ćwiczeń jest skoordynowanie działania powiatowych służb. Ćwiczenie zostało zarządzone przez starostę powiatu kamiennogórskiego i w tej chwili obserwujemy działania tych jednostek.
Był wypadek, tak, na skrzyżowaniu i teraz przenieśliśmy się tutaj do byłego T P D.
Mhm. Tak, był wypadek, wypadek samochodowy, gdzie tak zwany intruz, jaki przyjęliśmy ten kryptonim, robi w obiekcie T P D, uwięził osoby i w tej chwili policja odbija te osoby poszkodowane z udziałem służb pomocniczych, ponieważ służb, policja jest w tej chwili służbą wiodącą, a więc z udziałem Straży Pożarnej, udziałem Straży Granicznej i przy współudziale służb medycznych.